Zwiedzanie Krakowa, dzień pierwszy, Muzeum Narodowe. Wspaniała bryła, od razu widać, że poważne obrazy tam wiszą, nie inne dzieła sztuki. Tu Błonia Krakowskie i szczyt ekskluzywności lat osiemdziesiątych. Hotel Cracovia? Chyba tak. Zapomniał ja biletu, ale mam na szczęście zdjęcie, które zrobiłem na tę ewentualność i właśnie się przyda. Zaraz zobaczymy, czy mnie wpuszczą ze zdjęcia biletu. Bardzo fajna sala z modernizmem jest. Zofia Stryjeńska. Fajne to kolorystycznie rozwiąza- rozwiązane są obrazki. Ten taki pomarańczowy, niebieskawy, plakaty. O, tutaj Stryjeńska, ale w całkiem innej odsłonie. Ciekawe. Perkun. Strzemiński od razu widać. Ciekawie zobrazowany w filmie przez Bogusława Lindę. Powidoki. To też Strzemiński. O, i mój ulubieniec Cybis. Jan Cybis. Aparat Leica. I plakat reklamujący też ten przyrząd. Projekt plakatu reklamowego Leica, tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. No ja lubię tego Strzemińskiego. Takie to wszystko jest rozedrgane, jednocześnie bardzo poukładane. Nie wiem, jak to, jak to opisać. Niesamowite są te obrazki. No Leon Chwistek, wiadomo. Industrializm taki. Jakieś fabryki, jakieś miasta. Kolega Chwistka Witkacy, wiadomo, klasyk. Też fabryka z tyłu jakaś dymiąca, ni to ruiny, ni to zamek, jakieś dziwne takie moda była. No, tu na czasie teraz ruski mir. Sowieci. Cerkiew w tle i pali się jakaś wieś. Fajna wystawa. No to projekt Wysokogórskiego Obserwatorium imienia Piłsudskiego. Nie wiedziałem, że taki jest. Na Ukrainie. Myślałem, że to na, z początku myślałem, że to na Kasprowym, a, a to w paśmie Czarnohory na Ukrainie, trzydziesty piąty rok. Ciekawe.
Kurde, takie radio mam podobne u babci w tym, w mieszkaniu. Dokładnie, podobne bardzo. trzydziesty siódmy rok. Drewno lakierowane. Słuchaweczki. Tutaj się można zapoznać z radiofi-, radiofikacją Rzeczypospolitej. Złote czasy drugiej radia, drugiej R P. Proszę, jakie tereny: Wilno, Baranowicze, Lwów, Poznań gdzieś tam na zachodzie. To biblioteczka wędrowna. Hm. A tak wyglądała ławka szkolna, dwuosobowa, z drewna iglastego. Tutaj miejsce na pióro i kałamarz jeden wspólny dla dwóch uczniów. Suknia na obronę doktoratu, kolejny dowód mojej teorii, jak ludzie kiedyś byli mali. Malutcy, no jak gdzie dzisiaj taki malutki człowiek? No nie widać tego na filmie, ale mówię wam, no po prostu takie plakaty proszczepionkowe. Dzisiaj by mogły też być zastosowane. Gruźlica zabija. Walczcie z nią, nie szczędząc sił pieniędzy. Takie coś covidowe klimaty z lat dwudziestych, trzydziestych. To taka charakterystyczna, znana dość rzeźba, płaskorzeźba, nie wiem jak to nazwać, Ksawerego Dunikowskiego. Tutaj widać jego rys twarzy. A na autoportret to jest, a na górze maska. Taki. I znowu Strzemiński, mój ulubieniec. Taki blok, jakiś modernistyczna kamienica, czy jakiś taki blok mieszkalny. No taka wystawa modernizmu, kilimy, jakieś kilimy nawet. Także polecam wszystkim tę wystawę, bardzo fajna. Międzywojnie, modernizm, meble. Osobiście nie chciałbym siedzieć na krześle projektu Zofii Dziewulskiej. Tu plakaty Ligi Morskiej, Gdynia. Rafał Malczewski, no. Taki bardzo fajny obraz, jakiś budowa zapory jakiejś. trzydziesty piąty rok. Podoba mi się. Takie meble to pamiętam w wszystkich przychodniach były. Tak mi się kojarzą.
Projekty architektoniczne. Łempicka, należąca do trójcy najsławniejszych malarek polskich. Stryjeńska, Boznańska, Łempicka moim zdaniem. No dobra, tam była Łempicka. Później opowiem o przygodach. Tutaj jest sztuka dekoratywna na pierwszym piętrze. Także już mniej mnie to interesuje, ale nagrywam filmik, żebyście widzieli, co zwiedzić w Krakowie. Kolejna sala. No to tutaj nie musicie wchodzić, no to wszystko będzie na filmie. Kurde, Bednar dzwoni. Wyroby z kości słoniowej. Dzisiaj srogo zakazane. Surowiec bardzo cenny. No ale kiedyś normalny materiał rzeźbiarski. Może z jednego rogu taki Jezusek. Rączki dopiero doklejone są z innego rogu. Widać łączenia na ramionkach Jezuska. Zegary. Kolejna sala z meblami i porcelaną. Proszę bardzo. Sztuka europejskie. Nawet wyroby szklane. Znowu, kurde, po prostu X S. X S, no nie, nie ma możliwości. No lalki dzisiaj są większe niż te, niż ci ludzie byli w, w latach dawnych. No po prostu to jest tak małe. Trzeba to zgłębić ten temat. Czy ludzie, trzeba wpisać w Google, czy ludzie byli dwa razy mniejsi niż są. Kurde, no patrzcie, no przecież to jest zbroja rycerza tego Zawisy Czarnego, to, to ma sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu. Idźcie sobie zobaczyć do Muzeum Wojska Polskiego. Ale mebel, mebel dobry. Mebel dobry. To są oryginalne figurki z Ćmielowa. sześćdziesiąte lata, ale można takie dostać nówki sztuki według tych projektów. W Desie, na, na tej, na pięknej. Widziałem parę dni temu. Od trzystu do tam do sześciuset złotych największa sztuka. Taki Ćmielów. Nowa, nowa reedycja po prostu, nowa edycja. Takie szkło to jeszcze do niedawna na tym, na Kole albo na Olimpii śmieciarze sprzedawali. A teraz, kurde, parę stów pójdę sobie zapalę elektronika do kibla. Kibel też fajny, z lat osiemdziesiątych. Oryginalny. Prawilna zasuwa.
Klameczka z epoki. Krzesła lata pięćdziesiąte i krzesła szkolne. Krzesła szkolne. No ja siedziałem już na jakimś takim nowszym modelu, ale no ten jest najbliższy temu. Do Łempickiej Tamary jest kolejka. Ciągnie się aż na parter. Mi się udało metodą cwaniacką, przyznam się, wejść przez sklep. Od tyłu wszedłem po prostu przez sklep, potem na końcu, żeby ludzie pokupowali jakieś gadżety z Łempicką, potem pocztówki, albumy, skarpetki, wszystko co można, no to sklepik jest na końcu wystawy, no to jakoś mi się udało przez ten sklep od tyłu wejść, no ale wstydzę się tego i żałuję. Powinienem odstać swoje pięćdziesiąt minut w kolejce. A to jest meblościanka genialna, genialne rozwiązanie z płyty paździerzowej yy, i tapicerka jest rozkładana po prostu łóżko. To jest rok siedemdziesiąty pierwszy, kiedy budowało się bardzo małe mieszkanka. Taka meblościanka idealnie pasowała wysokością do dwóch pięćdziesięciu. Mieszkania były dwa pięćdziesiąt. I proszę bardzo. Minimalizm. Taki jeden mebel powinien wystarczyć człowiekowi na całe życie. A teraz y, malarstwo. Sta- wystawa stała. trzy tysiące metrów kwadratowych wystawy. No, Galeria Sztuki Polskiej. Zobaczymy, czy warto było wydać osiemdziesiąt złotych na bilet w jedną stronę do Krakowa. I już widzę, że było warto. Monstrualny obraz tryptyk Tadeusza Kantora. Ale tam tak trochę chaotycznie zwiedzam, ale tam mi się rzucił w oczy od razu obraz Olgi Boznańskiej. Widzicie go? Ikoniczny obraz Boznańskiej. Ale tam już widzę Malczewski się się mieni różowymi kolorami. Facet po prostu miał megalomanię. Malował się na wszystkich obrazach. Proszę, zamiast miecza pędzel w dłoni. Różowa twarz. Pejzaż z tyłu. Zachwycające.
Wyczółkowski podobnie, ale takie odważniejsze, odważniejsze machnięcia pędzlem są. Malczewski jednak tak delikatniej. No ale mistrz, mistrz. Wojciech Weiss. No i ta pani na pijana z twarzą w, w tym, albo w, w talerzu, albo w płacząca jakaś, a pan ten no nie bardzo się tym przejmuje, pali sobie papierosa i tak patrzy się na tę panią tak. A tu mamy inne oblicze Olgi Boznańskiej, architektura. Z okna może malowała sobie. Zabudowania miejskie. Nieciekawe. A jak ładnie namalowane. Tu Malczewski, takie widoczki polskie. Oczywiście jakiś chłop, chłopak jako anioł. To są moim zdaniem są szkice do obrazów. Też ten różowy kolor charakterystyczny. Wspaniały malarz. Tutaj ciekawostka, to jest Wojciech Weiss. <laughs> Ten chłopak taki jakieś te ręce ma tak dość nie, nieanatomicznie wykręcone. Nie wiem, czy da się tak wykręcić rękę? Jakoś kurde. Dziwnie, dziwnie. Taka rzeźba fajnie. Cień, cień fajnie, fajnie oświetlona. Du, du, duży efekt daje właśnie samo oświetlenie tej rzeźby. A to, kto to to? Co to? No, warto. Warto zwiedzić tę tę galerię. Zwit drapieżca? To może być zwit drapieżca, jak przeczytałem, a to może być mocny. Albo odwrotnie. Zwit drapieżca Beresia? Albo mocny. Urszuli von... Ten. No. Tu wspaniała ekspozycja obrazów z lat sześćdziesiątych. Ale my zobaczymy polskie szkło artystyczne drugiej połowy dwudziestego wieku. Potem wrócimy na lata sześćdziesiąte. Nie wiem, dlaczego u nas w Narodowym Muzeum w Warszawie zlikwidowano wystawę sztuki współczesnej. Uważam, że jest to skandal. Szkło lata osiemdziesiąte, pięćdziesiąte, trzydzieste, nie wiem, sześćdziesiąte.
Nie wiem. siedemdziesiąte. Nie wiem, sześćdziesiąte. No dobra. I tam zaraz schodzimy na dół. Będzie uczta dla oka i duszy. Tarasin bardzo teraz modny. No, w każdej aukcji Lesy nie może go zabraknąć, a jeśli to nie jest Fangor, to ja nie jestem. O, oczywiście. Fangor. sześćdziesiąty dziewiąty rok. Też kurde z milion złotych ten obraz jest wart. Bez sprawdzania. Ryszard Winiarski. Też bardzo popularny teraz i drogi. To jest obraz Romana Opałki z pozoru, z pozoru białe płótno, ale to tak nie jest wcale. On całe życie malował e, takie obrazy i pisał cyfry. To są cyfry kolejne. Kolejne cyfry. <clears throat> O, jednocześnie robił sobie zdjęcia, <clears throat> starzejąc się. I te płótna są o jeden procent jaśniejsze. Każde następne, czy co roku, nie wiem dokładnie jak to było. W każdym razie coraz jaśniejsze i te zdjęcia on coraz starszy jeszcze nagrywał. Chyba mówił po prostu te cyfry. No konceptualizm, no konceptualizm, a tu Fangor. Przy pracy. Kolejna sala. Perski dywan? Nie, nie. Idziemy zobaczyć Sasnala z bliska. Sasnal. Wilhelm.
Tu też rozpoznawalne od razu Abakanowicz, Magdalena Abakanowicz. Te postaci jej z płótna takiego klejonego jakąś, jakimś klejem. Siedzą na, taki, na takim koźle. Charakterystyczne też. Takie ni to obrazy, ni to płaskorzeźby to ja nie bardzo lubię. Z lat siedemdziesiątych takie dzieła. Nie bardzo lubię. Tu Wróblewski. Rozstrzelanie, jak mniemam. Tak. Rozstrzelanie poznańskie. Stoją pod murem. Tak ni to żywi, ni to martwi. Nie wiadomo, taki wyraz twarzy mają. Niesamowite, tu jakaś Żydówka z gwiazdą Dawida. To ta babka na niebiesko to pewnie już martwa, lecz trzyma żywe dziecko. O, dobrze, mówię. Syn i zabita matka. Tutaj Tadeusz Kantor, Makowski. Eee, w kapelusikach te takie charakterystyczne twarze. Za dużo używam słowa charakterystyczne chyba. Potworowski. Co jeszcze? Co jeszcze jest? Cybis. Kilogramy farby na płótnie. Pejzaż z Nieborowa. To jest koloryzm. Podpis mistrza. Wspaniałe. Jerzy Nowosielski. Sześć obrazów. Iście Matejkowski rozmiar. Rondel. Martwa natura z rondlem i krajobrazem. Kolej, koleje żelazne. Na tym, na Jelonkach jest kościół Podwyższenia Świętego Krzyża chyba. I freski tam są Nowosielskiego, to przy okazji pójdę tam i je też sfilmuję. Chodziłem do tego kościoła jako dzieciak nieświadom, że tam są obrazy Nowosielskiego. A tutaj można sobie dowolnie, dowolnie skomponować ten rondel, o ten. Tak? Dowolnie. Jakby nie było ustawienie. Jakie by nie było ustawienie, wychodzi fajny obraz Nowosielskiego. Hasior, Hasior. Ten miał fantazję.
Przesłuchanie. A pierdziele. Sześć portretów Witkacego i sześć płócien olejnych Witkacego. O. Chodzi o to, żeby tu wejść? Czy nie? Nie wiem, wchodzę. Stanisławski i jego takie miniaturki, Fałat, Pankiewicz. Zobaczmy Pankiewicza wybiórczo. Bardzo fajna wystawa, drugie piętro Muzeum Narodowe, Aleja trzeciego Maja, Kraków. Tetmajer, potężny obraz. Chawie i chłopskie chaty zlane słońcem. Wieśniacy w ludowych strojach. Tetmajer dobry. Fałat. O dziwo, bez śniegu i skutych lodem rzeczek. Tylko pejzaż z cerkwią. I to była Young Poland. Young, Young Poland. Zainteresowanie Tamarą Łempicką nie maleje. A tu mamy do czynienia z jazzem modern, tym nowoczesnym. Czekaj, spadnę ze schodów zaraz. No, tam kolejka na Łempicką. No już trochę mniejsza niż jak była dwie godziny temu. Na koniec sklep yy, muzealny i zapowiedź jutrzejszego filmiku Dama z łasiczką. No, chyba ściślej gronostajem i nie do końca jutrzejszego, bo jutro jest poniedziałek, muzea zamknięte. Dobranoc, dziękuję. Muzeum zwiedzone.